Siemanko. Od czasu, kiedy się ostatnio widzieliśmy, minęło trochę czasu. Na szczęście powróciło lato, a to oznacza, że najwyższy czas ściągnąć graty z półeczki, która tam się znajduje, zobaczyć, czy wszystko w nich działa, no i wybrać się na rzekę na przykład. Już dzisiaj sprawdzimy, czy mój packraft przeżył zimę. Znajduje się on gdzieś tam, gdzieś na górze, bo zrobiłem sobie tutaj taką ładną półeczkę do wszystkich moich gratów. Tutaj wiszą rowerki, tu jest sprzęt do wspinania się po rzeczach różnych. Pytanie w ogóle, czemu nagrywamy z garażu, a nie z ogrodu, ponieważ jest dzisiaj tak ciepło, że nie chce mi się. W garażu jest po prostu przyjemniej. Jeśli nie pamiętacie, jakiego mam packrafta, to jest to packraft z Decathlonu. To jest 500, czyli to jest ten większy z tym takim fajnym bagażnikiem, który dostarczył mi w zeszłym roku i odrobinę przyjemności, i trochę było z tym problemów. Zdarzało się, że były jakieś nieszczelności. Zdarzało mi się na spływie go dopompowywać. Wynikało to z mojego zaniedbania, ponieważ otwierałem nasmarowany zamek w miejscu, które było zapiaszczone. Zostawiłem ten piach na tym zamku, nie doczyściłem tego dobrze, także no cóż, moja kulpa. Zobaczymy w tym roku, jak w ogóle wygląda szczelność, czy będzie go trzeba dosmarować. Jeżeli okazałoby się, że zamek będzie nieszczelny, nie da się go nasmarować w taki sposób, żeby zachował szczelność, to przypuszczam, że go wytnę i wkleję tam po prostu no coś, co nie będzie zamkiem. Na razie zabiorę się za rozpakowanie tego, wyjęcie wszystkiego, napompowanie go i zostawię go, przypuszczam, tutaj na jakąś nockę, żeby sprawdzić, czy on rano nie będzie przypadkiem sflaczały. Uch. Jest rurka od pompki, jest siedzisko, jest torbopompka, no i jest wreszcie moja wspaniała zabawka, czyli packraft. Ja mam taką w ogóle technikę składania, bo gdzieś wyczytałem, że jeżeli już ten zamek ma być zaginany, to fajnie, gdyby promień tego zagięcia był jak najmniejszy, także składam go w taki sposób, że zamek mam na samym wierzchu, czyli składam go zupełnie niezgodnie z instrukcją obsługi. A dokonuję tego w ten sposób, że składam go po prostu dnem do góry. O, takie coś. Przekładam go przed złożeniem dnem do góry, spuszczam z niego powietrze i składam go. Najpierw zawijam mu po prostu boczki Cyk, cyk, a potem go roluję od dziobu do rufy. No dobra, to nie pozostaje mi nic innego, jak go teraz rozłożyć. O, liście jeszcze. Rozłożyć i napompować. Trzeba podłączyć pompeczkę. Tu zabieram się za pompowanie. Dla tych, którzy zastanawiają się, ile wdmuchnięć worka potrzeba, żeby packraft napompować, to będą mieli okazję się przekonać. Łajba już jest napełniona. Natomiast wbiję jeszcze taką jedną, taki jeszcze jeden worek już na takie dobicie, żeby był taki, no, naprawdę pełen, pełen, nie? Twardy. Twardy. Jeżeli jutro rano będzie miękki, to będzie to dla mnie zły znak. Pokażę Wam taki patent jeszcze przy wykręcaniu pompki. On ją się tutaj tylko wkłada, natomiast ona jest delikatnie, delikatnie zaciśnięta. Jeżeli przekręcicie ją w którąkolwiek stronę, to możecie odkręcając, wyjmując pompkę, odkręcić sobie tutaj ten zaworek, który jest tutaj dokręcony, więc wyjmując, wykręcajcie ją po prostu w stronę zakręcania. O! I już. Francja elegancja. Jak wygląda zamek? No. Wygląda na to, że jest spoko. Trochę tu bałaganu z zeszłego roku jest, no ale no to jest jednak sprzęt, który służy do pływania, do zabawy, a nie do tego, żeby leżał w szafie i był czysty. Tak to wygląda od spodu. Zapytacie, na ilu spływach byłem w zeszłym roku? Nie wiem na ilu. 3, 4, może 5, może maksymalnie myślę 10. No także nie jest to sprzęt jakoś strasznie, strasznie mocno poniszczony. Napompuję sobie jeszcze to siodełko. Nie sądzę, żeby tutaj coś było nieszczelne, natomiast no warto po prostu sprawdzić. Skoro sprawdzamy wszystko, to sprawdźmy i to.
Ach, jakie to wygodne. Nie mogę się doczekać, powiem szczerze. Nie pozostaje mi nic innego, jak poczekać do jutra i zobaczyć, jak to jutro będzie wyglądało. Dzisiaj mamy środę, no to jest jakaś szansa, żeby jutro albo ewentualnie pojutrze udać się na rzekę. Do zobaczenia wkrótce. Hej!